Ślub i garden party brzmi dla mnie jak jasne kolory. To jest lato, ogród, słoneczko, zieleń. Mam więc trzy pomysły, które możesz rozważyć w zależności od tego, czy chcesz wykorzystać to, co masz, czy kupić sobie coś nowego. Pierwsza opcja jest najprostsza. Pewnie masz granatowy garnitur, bierzesz więc z niego marynarkę, zostawiasz kołnierz białej koszuli rozpięty pod szyją i dobierasz albo jasnoszare, albo beżowe spodnie. Ja jestem zwolennikiem tej drugiej opcji, bo nie jest tak oczywista i według mnie ten kolor jest takim męskim, ukrytym czempionem. Jeżeli miałbym możliwość, postawiłbym na jaśniejszą marynarkę i może nawet wtedy pokusiłbym się o krawat. Jak powiedziałem na wstępie, garden party brzmi dla mnie jak jasne kolory, więc o ile nie musisz koniecznie wykorzystać swojego granatu, warto rozważyć tę marynarkę sportową. Druga opcja to garnitur, ale nie taki standardowy garnitur, tylko czymś przełamany. Może to być albo faktura, albo mieszanka wełny z lnem, bardziej lub mniej subtelna krata. W tym wypadku zostawiam koszulę rozpiętą pod szyją, a nawet zmieniam ją z białej na błękitną. Taki garnitur jest garniturem o luźnym charakterze, więc ze spokojem później wykorzystasz sobie do niego marynarkę czy spodnie osobno. A to właśnie faceci w elegancji lubią najbardziej. Jak kupisz raz garnitur i założysz go dwa razy, to cost per wear zaczyna spadać, a nie jak w przypadku raz założonej sukni. Ostatni pomysł to połączenie dwóch powyższych, czyli gładkie spodnie i marynarka sportowa. Przy takim zestawie można zostawić błękitną koszulę, można nawet pójść w granatowej, a na nogi założyć proste sneakersy, jeżeli twoja relacja z klasyczną męską elegancją może zostać trochę nadszarpnięta. W poprzedniej rolce pokazałem, jak się ubrać jako gość na klasyczny ślub. Jeżeli ciekawi Cię, co wybrałem i dlaczego, to zapraszam do oglądania. Jak zawsze dzięki za obejrzenie i zachęcam do zaobserwowania profilu, jeżeli interesuje Cię moda męska.